Witam wszystkich. Zacząłem działać przy tym tak zwanym projekcie. Pomału roboty się posuwają naprzód. Mamy dzisiaj sobotę. W tej chwili 9:30 rano. Wczoraj piątek po pracy zostałem, dociąłem płyty, znaczy sklejkę na podłogę. Mam już tak mniej więcej podocinane. Teraz robię tutaj wykończenia. No i na to przyjdzie taka mata pod panele z folią jakąś tam tą paroprzepuszczalną, nieprzepuszczalną, coś tam, coś tam. I na to przyjdą płyty i już będę to dzisiaj dokręcał i to mam nadzieję, że podłogę dzisiaj skończę. Tu już dorobiłem kawałki, tu mi jeszcze został kawałeczek do dorobienia. Przykleję to i będę docinał matę i jechał dalej do roboty. O, tu jeszcze muszę te nity polikwidować, bo się ciągle o nie zaczepiam. Wystają mi takie kurde kućpyrasy, muszę to poucinać i poczyścić trochę te ściany. Mam trochę armaflexu, także może już coś poprzyklejam i pomału, pomału do przodu. Dobra, biorę się do roboty, dość tego ględzenia, bo czas leci. A robota, znaczy ubywać ubywa, ale bardzo powolutku jeszcze. Światełka w tunelu jeszcze nie widać, ale za jakiś czas, kto wie. Dobra, do roboty.
Tak, robota powoli idzie do przodu. Już układam matę pod tą sklejkę. Teraz muszę jeszcze tutaj tą trzecią wyciągnąć, żeby ułożyć matę. Tam z przodu już pierwszą ułożyłem, ale to wyciągnę tą i za chwilę Wam pokażę, co i jak. Kurde, ciężkie te płyty. Ale damy radę. Tak, tu to mamy wyciągnięte. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. To mniej więcej wygląda tak. Tamtą pierwszą płytę już mam przykręconą. Pod tą płytą leży ta mata. Pokażę Wam. Jest to takie coś. To jest pod panele. Jest tu jakaś folia, niby to paro, nie, coś tam paroizolacyjne czy coś takiego. Na łączeniach tu są takie zakładki, tu z drugiej strony jest klej, ale na łączeniach jeszcze dodatkowo wzmacniam to taśmą aluminiową. Stosuję to celem obniżenia kosztów, no bo wiadomo, Alufox troszkę kosztuje. A po co wydawać? Wydaje mi się, że to też będzie dobre. 3 cm XPS-a, ta mata plus 21 mm ta sklejka. W zupełności to wystarczy. Ja nie zamierzam na Syberię jeździć, zimą marznąć i tak dalej. Tam już mam tą część ułożoną, teraz tutaj sobie jeszcze to ułożę, dotnę. No a tą matę kupiłem gdzieś, nie wiem, w Leroyu, w Castoramie, coś gdzieś w tego typu sklepach jakimś tam budowlanym. Koszt takiej jednej około 60 zł, jest 6 metrów kwadratowych. Cena przyzwoita. A Alufox, no wiadomo ile kosztuje. Także myślę, że to zda egzamin. No i tu sobie Dotnę to, podocinam, kawałek będzie, ale to chyba, że może tutaj dam na równo, a tam środkiem wstawię taki mały wycinek. No tak też chyba i uczynię. Także powoli, powoli robota idzie. Kiedyś tam na Facebooku, jak kupiłem tą blachę, wstawiłem zdjęcie i napisałem, że no to na razie jest ściernisko. Ale to ściernisko powoli, powoli znika i robi się już sympatycznie. Na pewno powycieram jeszcze te kurze, bo syfu tu jest co niemiara. Podłoga zrobiona, szmatka, błysk. Mam tam jedną rolkę, też dostałem w okazyjnej cenie, za darmo. Rolkę, nie cała, ale jest. I coś już wykleję, coś pokombinuję. Tak myślę, a jak będzie, zobaczymy. Dobra, dość ględzenia, biorę się za robotę. A wy trzymajcie kciuki, żeby szło szybko i sprawnie. Tak to mniej więcej wygląda. Maty rozłożone. Podłoga prawie gotowa. Teraz płyty położyć, poprzykręcać. Szmata, wiadro, woda i lecimy z myciem, z kurzami. Ale to może jakiś pomagier przyjdzie i mi pomoże. <laughs> Dobra, biorę się za robotę, nie będę ględził, bo roboty kupa, a czasu mało. Dobra, robota idzie pełną parą. Ściany przetarte, delikatnie z kurzu, bo przemęczać się nie wolno. Tu mam małego, małego, starego pomocnika. To nie będziemy na razie ujawniać, to jest taka słodka tajemnica, niech będzie.
Ale gościu się zaoferował, pomaga ciężko i namiętnie. Dzięki mu za to. Chylę czoła. No, tak jak mówię. Wyczyszczone, otłuszczone. Taśma butylowa do wygłuszenia, wyciszenia, żeby w czasie deszczu jobla nie dostać, żeby łba nie rozsadziło. A teraz nam idzie Armaflex. Armaflex? Tak, Armaflex. To się chyba nazywa. Przykleję to i robota do przodu. Lecimy cały czas. I tu w tym miejscu, tak jak mówiłem, będzie łóżko. I może już w przyszłym tygodniu coś zaczniemy działać. Ale to zobaczymy, jak finanse pozwolą. Dobra, bierzemy się za klejenie. Tak to było, tak to było. Kurde, znowu pierdolę.
I nadejszła wiekopomna chwila. Przyklejone pierwsze. Dzięki, dzięki. Pięknie, pięknie. Będzie ciszej, będzie cieplej, będzie fajniej, będzie lepiej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, lecimy dalej, szkoda czasu. No i efekty powoli już widać. Zaczyna trochę cieszyć. Widok zaczyna to przypominać trochę kamperowoza. Ale jeszcze kupa roboty przed nami. To mamy zrobione. Teraz przejdziemy na te dolne panele. Tutaj będę to oklejał tym armaflexem. I zawsze to coś do przodu. Tu jeszcze trochę poobcierać z tego kurzu. Chociaż to jeszcze nie, na dół to może, bo tam jeszcze mam, kurde, do powyciągania z tych. Tam mam jeszcze trochę w tych krawkach syfu, ale to dokleję tylko tutaj tą część, a tu te krawki zostały odkryte. Tak też uczynię. Najważniejsze, że robota idzie do przodu. Minęła 16 fajrant. Wystarczy tej roboty na dzisiaj. I tak za dużo zrobiłem. Najważniejsze, że podłoga jest zrobiona. Plus Armaflex wyklejony. Następne, co będę robił, to prawdopodobnie będę się przymierzał do stelaża, do łóżka. Chyba że finanse pozwolą, no to będę cudował z oknami. Ale to zobaczymy, jak to wyjdzie. Najważniejsze, że podłogę mam zrobioną i to cieszy. Teraz już można planować dalej. Zobaczcie, jak to fajnie nam wyszło. No, tu mamy ścianę wyklejoną Armaflexem. Tu jeszcze takie drobne, drobne pierdółki, ale tutaj poniżej tego wzmocnienia to będzie garaż. Powyżej będzie łóżko.
Tam, jak już mówiłem, będzie jakiś blat, jakaś szafka. Kuchnia na wprost. Kibel, łazienka, szafa. No i tu już ta szafa jakaś, no mówiłem, łóżko i w środku gdzieś jakiś taki ala salon będzie. Dalszy ciąg kiedyś. Kiedy? Nie wiem. Zobaczymy, jak finansowo. To jest główny wyznacznik tempa prac. Co mi się uda kupić, to będę robił i to będę tu wkładał. No i to na razie by było tyle. No ja tu jeszcze sprzątam, pakuję manele, żeby tutaj niczego nie pozostawiać, żadnych śladów po sobie. A tu jeszcze przejdziemy z boku. Przez te drzwi boczne pokażę wam, jak to wygląda. No, popakować to, pozbierać manele, żeby nikt mi tutaj w pracy nie zarzucił, że syf zostawiłem. I na tyle. Widzimy się następnym razem. Na razie, cześć.